Szorcik, taki jakby w sensie taka ta czcionka jak w shortsach. Cześć widzowie, widzimy się po raz kolejny na kolejnym tym y, live'iku, tylko już od takim innym, jakby w sensie inna czcionka. Co? Jaka czcionka? No w sensie inaczej to wygląda wszystko, nie? No i żeby trochę więcej osób to oglądało, chciałbym powiedzieć wam, że robimy nową ekipę, Frexo Force. Nowa ekipa.
Tak.
D, o, o dobra, rzadkie. E, epickie. One, one, one,
SpongeBob?
One, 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 hiber, never let it stay low, mix atina ghetto, inatin ghetto.
SpongeBob też coś umie. Miecz. Wbijam ci miecz. Wbijam ci miecz.
Widzowie, idę po telefon, zaraz wrócę. Sorry, że tak to zostawiam na sekundę.
No. No to wam, jak wam idzie, to jakbym szło wolne. No, dobrze? Dobrze. No.
Zamykam drzwi, bo
Dobrze, że dobrze. Widzowie.
nagrywamy tutaj live. Kurde!
Właśnie jest bardzo dobrze, że było wolne.
Bo już wezmę sobie. Oj, przepraszam, przepraszam. Dopiero temu miałem rozładowany telefon.
Uuu, iPhone.
Sorki widzowie, muszę tutaj sobie ustawić wszystko. Sorry widzowie, sorki, sorki, naprawdę bardzo przepraszam.
iPhone.
Takie nędzne takie zamieszanko.
Znaczy, czemu, czemu to jest taka ścinka jakby? Czemu to jest jakby...
Zamieszanko.
Czemu to wygląda jak shorts?
No bo wiem, no fajnie. A czemu nie?
Ja mam typa.
Ups. To typa. Idę na Frexo Plus.
On nie ma żadnych broni, bije go.
Kurde, no bo ja, ja jestem skupiony na telefonie. Shit. O. Jestem, dobra.
Kurde! Maria.
Dobra, ale to wygląda jak shop.
Jestem... Jaki ja jestem debil.
Uj, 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 la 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 la. Li, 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 la. No czemu ty tu zginąłeś? No chłopcze. Chłopcze, jak mogłeś? Tak, w taki sposób zginąć.
A widzowie, ternowy.
Sorry bardzo.
Ma, mamy nowego członka, Wino Stunt.
Jaki winostan?
Tak.
To nie jest no, nowy członek.
To jest nowy członek. It's my boy.
No, twój wujek, no ale no kto powiedział, że jest... Chłopie, ty sobie tutaj nie żal.
No bo z nim nagrywasz.
No jak z nim nagrywam, to oznacza, że... Ej, dodasz mnie. A jak ci mam dodać? W sensie, to what the fuck?
A, że ten. Do live'a chodzi ci o to, ty. Że do live'a chodzi. Trzy. czternaście osób, o, siemano, siemano.
Siemanko widzowie, jak tam wam szło wolno?
No elo, elo. Łe, łe. Dobra. E, jest tu typ, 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 uwaga. Uuu, dobra, żeby nie zginąć tylko tak łatwo. Hello, bozo!
O, ja zginę tak łatwo.
Czu, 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 czu. Od kiedy? Co? A myślałem, że już ten, sorry. Myśl... No wiesz co, tak nie za bardzo dzisiaj, wiesz, może w jakiś inny, w inny dzień, co? Sorry, że tak ten, ale no wiesz, w inny dzień, bo my tutaj dzisiaj mamy taki challenge, żeby platynę wbić, więc sorry, że nie ten. O kurde! Weź sobie tam, bo tam słyszałem tą. No elo. Słyszałem tam ten. Yy, jak to się nazywa? Tą skrzynkę le- ulepszoną. Spa...
Gdzie?
Co? Co ty, co? Czy ty bekłeś teraz, czy mi się wydawało?
Mm-mm.
No to no grzecznie, proszę się zachowywać tu na live'iku. <clears throat> Ty w ogóle, jak nagrywam tak z tym zwykłym...
Nie beknąłem, tylko pierdolnąłem.
Ja. Jak nagrywam z tą taką zwykłą, y, tą, w sensie... Ten zwykły taki live, bez takiego jak wygląda jak shorts, to normalnie mam, widzowie... O kurde mać. Oh no, maka. Dobra, baka.
Mam sztućce.
O, baka!
Dostał?
No to weź go tam, uspokój, ja robię na nim... Kurde, boss.
Dobra, ja go kolapsuję.
A gdzie on jest? Ty, o?
Jak nie skolapsuję.
M- może ma kraka, Jezus Maria. B, b, b.
No co?
No, pra, naprawdę.
Ja pierdolę dwóch masz.
Trzeba naprawdę. To masz czempiona. No fajnie, tylko że będą jakieś te. Gówna. Jakieś dobre, dobre, wiesz, takie dobre, dobrzy, dobrzy ludzie będą strasznie w tą grę. Ty ile tych, ile tu ich?
Co?
No, no czemu mnie? <laughs> Kurde.
Zagraj ponownie. Nie odpuszczamy widzowie.
Nie no, gotowość, no chłopie, no to, no to trzeba ten, no chłopie. Ty siedem osób to ogląda, o dziwo. Nie no, no naprawdę cieszę się nawet, nie? Kurde, co tam było napisane na, ty, na tym tyle? sześć siedem, mango sześć siedem. Dobra. Następna gierka, widzowie. Następna gierka.
D H J, D H, D H, D, D, H, J.
No dobra, ja. Ty, chłopie. Proszę się uspokoić. Tutaj, Piko. Co ty napisałeś, widzę? Tutaj. Z poglądu.
<laughs>
Z poglądu. Bum, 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 bum.
D H, D,
No chodź tu.
trzydzieści osiem.
Co, bo, co? Ej, aero, siema. Widzowie, kto chce wejść na kopię Frankowic, ten pisze. Frexowic, ten pisze tutaj. Ja, ja, ja. Piszę ja. No to, no po prostu i sobie będzie tam mógł pograć do jeden do jeden.
A to będą na modach? To będą na modach?
Nie będą to te widzowie te jakby zwykłe Frankowice, te z tymi modami, te inne. Możecie widzowie sobie po, się po prostu na nich...
Z modami będą?
Właśnie nie! Będą mogli widzowie się pobawić na nich, po prostu zobaczyć sobie tak do końca całość. Dobra, lecimy na stację kolejową.
Dobra, będą z pluginami na tych autach?
Stacja, Jezus Maria. Jakby co, y, teraz zauważyłem mój. Źle napisałeś, gość. To się pisze o z kreską, nie? Sorry, że ja taki ten jestem, już nie będę tak cię męczył, so, w sensie, że...
Chyba uzależnione.
Dobra, dead. Dobra, pierwszy, pierwszy, weź go tam dobij. Sie... O! Siema. Wyleciałem po prostu, nie wiem ile. Ty bus, nie!
Ja za mało.
Nie no, busa zostawił, no nie, no jak można. Czy, co jest? Bum. Straszny ogólnie teraz widzę. Zabiłem y, typa tutaj, właśnie przed chwilą tutaj tą aurę zabiłem przed chwilą. Tutaj, a tu dopiero co się to pokazało. Więc widzowie, to trochę dziwne. Jest trochę mega duże opóźnienie jest ogólnie. Spore!
Wiem, no. Ja teraz mam, jak gramy tą pierwszą rundę.
Kogel jeden nie. So what's up? Ja mogę z tobą zagrać. No możesz, no. No jestem, jestem, halo, tylko mam te. Mam straszne bugi, więc sorry.
Dobra, nie. Widzowie, jak dobijecie...
Widzowie. Sigma.
Dobra, e, jak, nie wiem, dobijecie mu, e, Frexowi,
Dwa. Dwa! Money, money. Ja jestem, chłop, ja jestem...
dobijecie Frexowi, hmm, kilka...
Tak, zagramy razem na reaktywację, tylko sorry, no bo ja mam straszny ten. Opóźnienie, bo sorry, ale nie wziąć. Ewi. No i zginąłem. Widzowie, zaraz się widzimy, tylko ja muszę tutaj opóźnienie sobie zmniejszyć, więc za sekundę się
Dobra, widzowie,